Witam, już za niedługo premiera remake'u SilentHill dwa. Jako ogromny fan tej kultowej serii z niecierpliwością czekam na premierę i dlatego stworzyłem ten film. Dziś przedstawię wam wszystkie skiny dla Cheryl Mason i Tormentora, które nawiązują do materiału źródłowego. Co więcej, pokażę wam nawet najmniejsze szczegóły, które niektórym osobom mogłyby umknąć. Razem przyjrzymy się każdemu elementowi, aby odkryć głębsze konteksty i inspiracje, które kryją się za tymi unikalnymi skinami. Lisa Garland, pracująca jako pielęgniarka w szpitalu Alchemilla, jest tragicznie uwikłana w zło miasteczka. Opiekując się swoimi pacjentami, odkrywa swoją tragiczną sytuację. Okazuje się, że sama jest martwa i uwięziona w koszmarnej rzeczywistości miasta. At night she would wake up in a sweat with waves of dread washing over her body. Faint memories of monstrous figures hobbling through the hospital. And she was one of them. Opis opowiada o tym, co się dzieje w szpitalu, o potworach, które tam grasują. I jest to lekki foreshadowing tego, że ona sama nie żyje i jest jednym z tych potworów. She would given so much to help others. All she wanted was someone to comfort her. But no one did. Nawiązuje to do jej charakteru i tego, kim była w grze. Lisa zawsze starała się każdemu pomóc, lecz nikt nie odwzajemnił jej wsparcia. Można to zobaczyć na przykładzie Kaufmana, który odurzał pielęgniarki, w tym także Lisę, aby kontynuowały służbę kultowi. Tak samo Harry, który pozostawił ją na śmierć. She pounded on the door, begged him not to leave. She didn't want to be alone again. Not like this. W momencie, gdy zrozumiała, że umiera, prosiła Harry'ego, aby pozostał przy niej do samego końca. Gdy Harry uciekł i zablokował drzwi za sobą, oddzielił Lisę, aby nie mogła przyjść do niego. Chwilę potem zmarła. She was still alive, but with wounds that won't heal. Ten cytat nawiązuje do jej notatnika, który znajduje się w tym samym pokoju, w którym umarła. Jeszcze dopowiem, że w menu głównym można zobaczyć, jak Lisa siedzi przy ognisku w taki sam sposób jak w instrukcji do pierwszego Silent Hilla. Cybil Bennet, policjantka z pobliskiego miasteczka Brahms. W trakcie wydarzeń gry pomaga głównemu bohaterowi, Harry'emu Masonowi, w poszukiwaniach jego zaginionej córki, Cheryl. Cybil to postać odważna i opanowana, która stara się zachować spokój mimo przerażających sytuacji w SilentHill. A courageous officer who journeyed through the streets of SilentHill in attempt to find a lost little girl. Cybil pomagała w poszukiwaniach Cheryl, oferując swoją pomoc Harry'emu. The blonde-haired cop was a welcome sight in the fog. She had a gentle eyes beneath her tough exterior, the kind you can immediately trust. Od pierwszego spotkania Cybil wzbudzała zaufanie, oferując Harry'emu pomoc. Daje mu pistolet i wspólnie z nim szuka jego córki w miasteczku. The uniform given to the officers of the Brahms Police Department. The gold emblem carries an air of authority. Opis ten nawiązuje do przeszłości Cybil, gdy pełniła służbę w lokalnym departamencie policji, gdzie jej mundur symbolizował autorytet. The dark pants given to the officers of the Brahms Police Department. Sadly, the holster is empty. Kabura może być pusta, ponieważ Cybil oddała swoją broń Harry'emu na początku gry. Alternatywnie mogła zostać jej zabrana, podobnie jak Ashowi, Tapowi i innym postaciom z Resident Evil.
Alessa Gillespie jest córką Dali Gillespie, członkini tajemniczego kultu w SilentHill, który dążył do przywołania boskiej istoty. Alessa posiadała potężne zdolności paranormalne, które Dalia chciała wykorzystać, aby sprowadzić na światło bóstwo kultu. W wyniku tych działań Alessa została brutalnie wykorzystana w rytuale, co doprowadziło do jej straszliwych cierpień. Jednak zamiast pozwolić na pełne przebudzenie bóstwa, Alessa podzieliła swoją duszę na dwie części, tworząc Cheryl, która później adoptował Harry Mason. She felt a hollow inside. A sadness filled her soul. Her grief reminded her of Alessa Gillespie in her uniform. Opis ten mówi o tym, jak Cheryl czuła się, nosząc ubrania Alessy, swojego poprzedniego wcielenia, zanim narodziła się na nowo. She seemed forsaken and forlorn, looking at the world with hopeless, sullen eyes. Alessa spędziła większość swojego życia w szkole lub w szpitalu, gdzie była zmuszana do uczestnictwa w rytuale, będąc jednocześnie torturowana. She felt like there was no escape. Her life was trapped in the four walls of a suffocating school. Alessa była nękana przez rówieśników w szkole, co można dostrzec po napisach wyrytych na jej ławce, takich jak zdychaj, wracaj do domu i złodziejka. Her grief resonated with the memory, finding a bit of solace in company. Ten cytat nawiązuje do żalu Alessy i jej pragnienia odnalezienia choćby odrobiny ukojenia w towarzystwie, mimo jej tragicznego losu. Princess Heart to niezłomne alter ego Cheryl, będące bezpośrednim nawiązaniem do czarodziejki z Księżyca, które w tamtym czasie cieszyły się ogromną popularnością.
Alter ego jest niezłomne.
Sama animacja transformacji Cheryl w księżniczkę mocno przypomina przemiany z anime. Oto porównanie bok przy boku. Jako ciekawostkę warto dodać, że za odblokowanie tego stroju w zremasterowanej wersji gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i P S trzy dostaje się osiągnięcie o nazwie Where's Luna, co jest jeszcze bardziej jawnym nawiązaniem do Sailor Moon, ponieważ Luna to imię kota głównej bohaterki. Starting Over i Moving On. Oba te skiny mimo różnic w wyglądzie i nazwie mają niezmienne opisy z jednym wyjątkiem. Jedyną różnicą między nimi jest obrany kierunek fabularny. Nie odnoszą się do żadnego konkretnego momentu w grze, ponieważ zostały stworzone przez Behavior w stylu co by było gdyby. Starting Over to wersja, w której Cheryl zdołała uwolnić się od kultu i wszystkich wydarzeń z Silent Hilla trzy. Dzięki temu może powrócić do swojego prawdziwego imienia oraz naturalnego koloru włosów. Moving On przedstawia natomiast scenariusz, w którym Cheryl wciąż musi żyć w ukryciu przed kultem. Zachowuje blond włosy i swoje drugie imię, Heather. Tak samo jak poprzednio, mimo różnic w wyglądzie, wszystkie topy mają ten sam opis, aczkolwiek nie wszystkie zdołały trafić do gry, ponieważ były częścią jakichś kolabów lub z niewiadomych powodów zostały pominięte. Jednym z wyjątków jest strój God of Thunder. Został lekko zmodyfikowany. W oryginalnej grze Heather miała inny kolor włosów, inne spodnie oraz tatuaże na całym ciele, podczas gdy w D B D jest to tylko zwykły top.
Maria to kluczowa postać SilentHill dwa, która wygląda niemal identycznie jak zmarła żona Mary, głównego bohatera Jamesa Sunderlanda, różni się jednak osobowością. Maria jest bardziej uwodzicielska, emocjonalna i zmysłowa. Pojawia się nagle w miasteczku, towarzysząc Jamesowi w jego podróży, próbując wzbudzić w nim uczucia, które niegdyś miał wobec Mary. W rzeczywistości Maria nie jest prawdziwą osobą, lecz wytworem SilentHill, odzwierciedlające pragnienia, winy i tłumione emocje Jamesa. A young woman with a cheerful and unpredictable personality. Opis ten podkreśla nieprzewidywalną, ale przyjazną naturę Marii. A recollection of the time she spent as a dancer at Heaven's Night. Maria pracowała w klubie Heaven's Night, co odkrywamy w scenariuszu Born from a Wish, który zaczyna się za kulisami tego miejsca. She wore a cropped red garnet cardigan that revealed her butterfly tattoos. Tatuaż motyla może symbolizować odrodzenie. Podobnie jak motyl przechodzi transformację, Maria symbolizuje nową, zmysłową wersję Mary, będąca wynikiem pragnień Jamesa i jego potrzeby ucieczki od poczucia winy. She went to search for someone else in the cursed town. W scenariuszu Born from a Wish Maria szukała kogoś jeszcze w SilentHill. Spotkała mężczyznę o imieniu Ernest, jednak ich rozmowy odbywały się jedynie przez drzwi. Ernest ostrzegł ją przed Jamesem, mówiąc, że to był zły człowiek. Mimo tego wspomnienia Marii o Jamesie jako dobrym człowieku zostały odświeżone, co skłoniło ją do dalszych poszukiwań. James Sunderland to główny bohater SilentHill dwa. Przybywa do SilentHill po otrzymaniu listu od swojej zmarłej żony, Mary, którym prosi go, aby spotkał się z nią w ich specjalnym miejscu. Jego podróż po miasteczku to głęboka emocjonalna i psychologiczna wędrówka, podczas której James zmaga się z winą, żalem i wypartymi wspomnieniami. A widower of three years, James Sunderland's life changed when he received a strange letter from his dead wife. Ten opis sugeruje moment, w którym życie Jamesa uległo całkowitej zmianie po otrzymaniu tajemniczego listu. Sullen, he travels to the remote town of SilentHill, to their special place. James pełen smutku i zmartwienia udaje się do SilentHill, do miejsca, które miało szczególne znaczenie dla niego i Mary. A warm, sturdy coat to face haunting mist of SilentHill. Jego płaszcz zapewnia ochronę przed mglistą, przerażającą atmosferą miasta. A comfortable pair of loose-fitting jeans with black leather shoes. Luźne spodnie i solidne buty oddają prostotę i praktyczność Jamesa. Pierwotnie to James miał być w Dead by Daylight jako grywalna postać, jednak ostatecznie został zastąpiony przez Heather, aby pokryć trzy części serii SilentHill. Mapa z pierwszej części, zabójca z drugiej części, postać z trzeciej części. Można to zauważyć na storyboardzie z trailera zapowiadającego SilentHill w D B D. Animacja Jamesa w lobby nawiązuje do pierwszej cutscenki z gry, kiedy James bierze wdech i rozciąga się. Picture your life being controlled by a dog. Zawieszka nawiązuje do sekretnego zakończenia z Silent Hilla dwa, znanego jako psie zakończenie, w którym James odkrywa, że cała ta historia była kontrolowana przez psa rasy Shiba Inu o imieniu Mira, co po japońsku znaczy przyszłość.
Tormentor nie ma zbyt dużego wachlarza skinów, ale i tak je omówimy. Pierwszy skin pochodzi z filmu SilentHill z dwa tysiące szóstego roku. Drugi to halloweenowy skin, stworzony na potrzeby kolekcji Hallowed Blight. Trzeci to oryginalny design stworzony przez Behavior. Diego Mori w D B D nawiązuje do jednej z klasycznych animacji, w której Tormentor podnosi ocalałego za gardło. Jest to bezpośrednie odniesienie do jednego z jego ataków, gdzie w oryginale wykonywał podobny ruch. W oryginale podczas tej animacji można było zauważyć język Tormentora, który jednak nie został uwzględniony w D B D. Co ciekawe, model w D B D posiada miejsce na język, a w plikach gry można było znaleźć niewykorzystany model języka. Robbie the Rabbit po raz pierwszy pojawia się w trzecim Silent Hillu. Jest to duży różowy królik, choć występuje również w innych kolorach, często z zakrwawionym pyskiem. Zyskał popularność w serii, pojawiając się także w innych częściach, takich jak The Room i Homecoming. Mimo wszystko Robbie nigdy nie działa bezpośrednio jako przeciwnik, ani aktywna postać w grach. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć więcej takich materiałów. Może o dodatkach nawiązujących do oryginałów, albo o innych kolekcjach, takich jak T S S Slipknota czy Iron Maiden. Czekam na Wasze opinie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegnam.